Siema, jestem Maka, dziś zunboxujemy sobie pad od Xbox Series. Fun fact jest taki, że kupiłem pada do konsoli, której nie mam, ale będę go wykorzystywać do kompa, na telefonie i w ogóle. Kupiłem wersję czarną. Tak oto wygląda. Tak pudełko. Fun fact, jak pierwszy raz wyciągłem pudełko, jakby wiecie, te od sklepu, wydawało mi się, że to jest jakaś podróba tania. Po tym pudełku, dobra, otwieramy. Jak to się otwiera? A, potrzebuję kosy. Dobra, teraz już mam kosę. Można to otworzyć. Ok, przeciąłem. Tak oto to wygląda, tak z tyłu się otwiera. Fajne bardzo. I wylatuje Xbox Game Pass. Fajnie, czternaście dni Game Passa za darmo. Ultimate'a, bardzo fajnie. Czyli tak, a w ogóle to od tyłu. Ale fajnie zapakowane, tak od tyłu otwieram, ale... Instrukcja obsługi. Dwie bateryjki. O. I sam pad. O. I chyba tyle. Tak, i tyle. Co mi się pod... O, ej. Mimo lepszy jest niż od Xbox One'a. To ma takie chropowate z tyłu. Ten krzyżak też się zmienił. Nie wiem, czy dobrze widać. Jest też na U S B C, zamiast na mikro, jak w Xboxie One. No fajny. A ten Game Pass mnie zaskoczył, że Game Pass jest tu jest kod, więc nie będę wam pokazywać. Instrukcje jakieś co tam pierdoły. Rozpałka do grilla. No. Nikt tego nie przeczyta. To. To jak podłączyć. Dobra. Idziemy podło- idę go podłączyć do kompa, zobaczymy, jak będzie działać. Dobra, pierwsze uruchomienie. Tu mam kabel od Greencella. Bo będę grać na kablu, bo nie mam Bluetootha w kompie. Teraz szybko podłączę. Okej, od razu się świeci. No i odpalamy Forza, bo to jest nas najbardziej interesuje. Giga cicho jest ta gra, czekajcie.
Nie no i mo mi się podoba. Jakby wiecie, ja spada nie pierwszy raz, czyli gram w Forza pierwszy raz. Już się rozjebałem. <laughs> Ale... No. Fajny pad, polecam, trochę drogo, bo dwieście sześćdziesiąt złotych. Ale jest git. Dobra, wszystko się rozpierdalam, bo gadam. Elo.